Przypomniałem sobie niektóre słowa dotyczące wiary i uczynków, jakie padły na poprzednim zgromadzeniu okręgowym. Rozmawialiśmy o tym w kontekście mówiących na ten właśnie temat słów apostoła Pawła z listu do Rzymian. W moim rozumowaniu nauczanie apostoła kładło przede wszystkim nacisk na budowanie ludzi w wierze. Gdy ten warunek zostanie spełniony, wówczas pojawią się uczynki, gdyż szczera wiara jest produktywna tak samo jak szczera miłość. Można wymóc na ludziach spełnianie pewnych uczynków i mogą oni je spełniać, ale będzie to w efekcie wywieranego na nich nacisku. Czy jednak można powiedzieć, że te uczynki rodzą się z wiary i miłości? A jeśli ich motywem nie są wiara i miłość, to czy w ogóle takie uczynki podobają się Bogu? Wydawało nam się pewne, że uczynki wiary powinny być spontaniczne, nie mogą być zaprogramowane lub spełniane po to, aby dostosować się do pewnej formy. Podobnie spontaniczne powinny być uczynki miłości, które nie mogą polegać na zwykłym podporządkowaniu się zaprogramowanej odgórnie działalności. Porządki organizacyjne są dobre, jeśli służą ułatwieniu życia, a nie są środkiem wywierania choćby subtelnego przymusu, narzędziem do wytwarzania poczucia winy u tych, którzy nie mieszczą się w ramach. Im ściślej jedni ludzie starają się nadzorować życie i działalność innych chrześcijan, tym bardziej utrudniają wierze i miłości pobudzanie do dobrych czynów i kierowanie nimi. Stwierdziłem, że o wiele trudniejszą i cięższą pracą jest budowanie u ludzi wiary i oddania za pomocą Biblii, niż nawoływanie ich do cięższej pracy lub wzbudzanie w ludziach poczucia winy. W świetle słów apostoła uznałem, że ten trudniejszy sposób jest jedynym, biblijnie uzasadnionym i mądrym sposobem. To było sednem naszej rozmowy. Sprawa sprawozdań była przedmiotem, który zainicjował naszą rozmowę, lecz potem się w niej nie pojawiał. Jakiś czas później spotkałem René w korytarzach jednego z budynków towarzystwa i powiedział mi, że odkąd podchodzi do spraw zgodnie z tym, co pisze Paweł w liście do Rzymian, jego praca nadzorcy obwodu i okręgu stała się radośniejsza, a jego rozmowy ze starszymi nabrały sensu. Kilka tygodni później wraz z żoną udaliśmy się do jego domu na posiłek. Przez pierwsze lata naszego pobytu w Nowym Jorku zarówno René z żoną, tak samo jak my, należeli do tego samego hiszpańskojęzycznego zboru w Queens. Później nasze spotkania były bardzo sporadyczne. Przed posiłkiem, jak również po nim René chciał rozmawiać na temat przesłania listu do Rzymian. Czułem się zobowiązany, w mniejszym stopniu niż względem mojej żony, raczej do odpowiadania na jego pytania, niż do unikania kwestii spornych. Znałem go od 30 lat, wiedziałem, że jest poważnym badaczem Biblii. Rozmawiałem z nim jako przyjaciel, a nie jako urzędnik organizacji. Rozważając z nim Słowo Boże, czułem się przede wszystkim odpowiedzialny przed Bogiem, nie zaś przed ludźmi, nie przed organizacją.
Gdybym powstrzymał się od mówienia do osób takich jak on na temat tego, co uważałem za wyraźną naukę Pisma Świętego, jak mógłbym odnieść do siebie słowa, które Paweł powiedział do starszych efeskich, a które zapisane zostały w Dziejach Apostolskich, rozdział 20, wersety 26-27.
To też wzywam was, abyście właśnie dzisiaj poświadczyli, że jestem czysty od krwi wszystkich ludzi, bo nie powstrzymywałem się od oznajmiania wam wszelkiego zamysłu Bożego.
Paweł wiedział, że to właśnie taka postawa była przyczyną tego, że w synagodze w Efezie mówiono o nim obraźliwie. Ja również wiedziałem, że to, co mówię, może przynieść podobne skutki. Wśród innych fragmentów dyskutowaliśmy na temat pierwszej części 8 rozdziału listu do Rzymian, była już o tym mowa w niniejszym rozdziale książki. Ciekaw byłem tego, jak rozumie on werset 14, to znaczy zagadnienie synowskiej więzi z Bogiem w świetle kontekstu tego wersetu. Nigdy dotychczas nie rozważał on tego wersetu w kontekście, dotyczy to prawdopodobnie wszystkich świadków Jehowy. Gdy to uczynił, zareagował ze spontaniczną radością i wzruszeniem. To, co dla innych może wydawać się oczywiste, świadka Jehowy jest w stanie olśnić jako prawdziwe objawienie. Komentarz René brzmiał:
Od lat miałem poczucie, że gdy czytam chrześcijańskie pisma, opieram się Duchowi Świętemu. Czytałem je i odnosiłem do siebie wszystko, co czytałem, a potem nagle zatrzymywałem się i mówiłem sobie, tak, ale to nie dotyczy mnie, tylko pomazańców.
Wiem, wie o tym również on i Bóg, że nie użyłem perswazji, aby przekonać go do innego spojrzenia na te sprawy. Przekonały go słowa samego apostoła, zapisane w Biblii i odczytane wraz z ich kontekstem. Gdy potem spotkaliśmy się przelotnie, powiedział mi, że od tamtej chwili Pismo Święte jako całość stało się dla niego żywe i nabrało o wiele większego znaczenia. Choć może wydać się to dziwne, ale gdy świadek Jehowy, nie zaliczający się do grona około 8800 pomazańców, dochodzi do wniosku, że słowa zawarte w Nowym Testamencie, od Ewangelii Mateusza do Księgi Objawienia, są skierowane do niego i naprawdę odnoszą się do niego, nie tylko w poszerzonym zastosowaniu, lecz rzeczywiście i bezpośrednio, powstaje wówczas mnóstwo pytań. Te pytania wymagają odpowiedzi, lecz ma on poczucie, że nie powinno się ich nigdy zadawać. Gdy przyglądam się wszystkiemu, co zrobiono ostatnio, aby podtrzymać interpretację organizacji, gdy widzę całą manipulację Pismem Świętym i faktami, mogę się tylko cieszyć, że organizacja nie powstrzymała mnie od wskazania przynajmniej niektórym osobom tego, co Pismo Święte mówi na te tematy. 4 marca 1980 roku na ręce Komitetu Personalnego Ciała Kierowniczego złożyłem prośbę o urlop mający trwać od 24 marca do 24 lipca. Zarówno moja żona, jak i ja uznaliśmy, że z powodu naszego zdrowia potrzebny jest nam dłuższy czas odmiany. W tym okresie miałem również w planach rozejrzeć się za możliwościami znalezienia zatrudnienia i mieszkania, z których moglibyśmy skorzystać, gdybyśmy zakończyli służbę w biurze głównym. Posiadaliśmy około $600 oszczędności i 7-letni samochód. To był nasz cały majątek.
Podczas zgromadzeń okręgowych w stanie Alabama spotkaliśmy świadka o nazwisku Peter Gregersen i zapoznaliśmy się z nim. Potem przy paru okazjach zapraszał mnie, bym odwiedził Gadsden w Alabamie z przemówieniami, które wygłaszałem w lokalnych zborach. Peter rozwinął małą sieć supermarketów w rejonie Alabama, Georgia. W 1978 roku, gdy w ramach podróży strefowej wraz z żoną pojechaliśmy do dalekiego Izraela, Peter i jego żona przyłączyli się tam do nas i część każdego z 2 tygodni naszego pobytu spędziliśmy razem, zwiedzając ten biblijny kraj. W tym czasie Peter z wielką troską mówił o skutkach przepowiedni dotyczących 1975 roku. Powiedział też, że jeśli towarzystwo będzie nadmiernie forsować rok 1914, może się to okazać poważnym błędem. Mówił, że rozczarowanie spowodowane 1975 rokiem byłoby niczym w porównaniu z tym, co mogłoby się stać, gdyby towarzystwo było zmuszone wycofać się z chronologii roku 1914. Przyznałem, że jego ocena jest niewątpliwie słuszna, lecz nie zagłębialiśmy się w tę sprawę. Gdy Peter dowiedział się o planowanym przez nas urlopie, nalegał, abyśmy spędzili jakiś czas z nim i jego rodziną. W tym celu przygotował dla nas ruchomy dom, należący do jednego z jego synów. Zaproponował mi też pracę w obejściu jego posesji, dzięki czemu mogłem pokryć niektóre nasze wydatki, a jednocześnie wykonywać energiczne ćwiczenia fizyczne, zalecone mi przez lekarza podczas niedawnego badania. Ojciec Petera został świadkiem w czasie, gdy ten był jeszcze małym dzieckiem. Od około 4. roku życia rodzice zabierali go na zebrania. Jako młody chłopak Peter został pełnoczasowym pionierem. Nawet po zawarciu związku małżeńskiego i urodzeniu się jego pierwszego dziecka dokładał wielkich starań, by trwać w służbie pełnoczasowej, dlatego pracował na utrzymanie jako dozorca.
Obecnie Peter i jego żona mają 7 dzieci i 17 wnucząt.
Towarzystwo wysłało go w problemowe rejony stanów Illinois i Iowa, gdzie miał pomagać w pokonywaniu trudności i umacniać zbory. W roku 1976 był członkiem reprezentatywnej grupy starszych zaproszonej do Brooklynu na dyskusję z ciałem kierowniczym. Jednakże około roku po tym seminarium postanowił zrezygnować z funkcji starszego zboru. Następnie jednemu ze swoich braci przekazał kierownictwo sieci sklepów spożywczych, a czas wolny przeznaczył na bardziej wnikliwe studiowanie Pisma Świętego. Miał kilka lat powyżej 50. Niepokoiły go niektóre nauki organizacji i chciał umocnić się w swoim przekonaniu co do ich słuszności, chciał ugruntować swoje zaufanie do religii, którą wyznawał przez całe swoje życie.
Rezultat był przeciwny do zamierzonego. Im więcej studiował Pismo Święte, tym bardziej przekonywał się, że w teologii organizacji tkwią poważne błędy. To doprowadziło do jego decyzji ustąpienia z urzędu starszego. W rozmowie ze mną ujął to w taki sposób.
Nie potrafię stanąć przed ludźmi i prowadzić studium na temat spraw, dla których sam nie znajduję biblijnego uzasadnienia. Robiąc to, czułbym się jak hipokryta. Moje sumienie nie pozwala mi na to.
Gdy po raz pierwszy usłyszałem o jego decyzji, zachęcałem go, aby jeszcze raz ją przemyślał. Nie mogłem jednak zaprzeczyć, że jego pytania są rzeczywiście poważne, musiałem też uszanować jego sumienność i niechęć do obłudy. Znalazł się na swych osobistych rozdrożach, zanim podobny proces dokonał się u mnie. Oto postać człowieka, którego zgodnie z procedurą organizacji uznano potem za niegodziwca, z którym nie powinno się nawet wspólnie zasiąść do stołu. Wspólny posiłek, jaki w roku 1981 spożyłem wraz z nim w restauracji, spowodował mój proces i wykluczenie mnie z organizacji. Był kwiecień roku 1980. Byliśmy na urlopie w Gadsden, kiedy po raz pierwszy usłyszałem o dziwnych wydarzeniach, jakie miały miejsce w Brooklynie. Burza, jakiej się spodziewałem, zaczynała szaleć.